Cześć, dzisiaj wam pokażę, jak obliczyć parę działań z mnożenia. Może mi trochę źle wyjść, więc jakby co, to sprawdźcie sobie na kalkulatorze, dobra? To więc zaczynamy.
Słuchajcie, trzeba więcej trenować i zawsze mieć postawę zwycięzcy.
Dobra, zaczynamy. Zacznijmy od jakiegoś prostszego. Napiszemy na przykład sobie
Cel?
378.
By być mniej gorszym?
378.
Niech będzie.
No to żeby było.
Głośniej bądź Mniej
Dobra. Dodajemy plus 234 i to piszemy sobie pod kreską. Dobra, 8 plus 4 to wyjdzie nam... Ja zaraz wracam.
Przegrywamy tylko
Dobra, już jestem.
Ej, ty, masz broń w piłce.
I to jest 12, czyli tutaj wpisujemy dwójkę, tutaj jedynkę. Dobra, to będzie 10, 1 i tutaj możemy sobie tu już skreślić. To mamy 5 i 6. Dobra, nie wiem, czy mi dobrze wyszło, więc sobie jeszcze sprawdzę na kalkulatorze. Zaraz wracam. Dobra, już sobie obliczyłam i tak, to mi dobrze wyszło. To działanie, więc dobra. Teraz może zrobimy w mnożeniu. Piszemy sobie 48 razy, sobie napiszemy tutaj razy
Dobry? Witaj, Henryku. Cześć. Dostałem wiadomość, by tu przyjść.
36.
My ją wysłaliśmy. Jesteśmy Radą. Radą? Radą Animacji Sportu Swellview.
Dobra, 8 razy 6, ja zaraz do was wracam.
Proszę usiądź. A nie mógłbym wstać?
Wolimy, byś usiadł.
Dobra, już wróciłam. To mi wychodzi 48.
Zrobiłem coś złego?
Więc tutaj wpisujemy ósemkę,
Nie lubię słowa ale tak.
Zrobiłeś coś złego.
tutaj czwórkę. Dobra, 4 razy 3 to nam wychodzi 12.
Na boisku.
Plus 4 nam wychodzi 6.
Nie wolno tak krzyczeć na dzieci.
Mogły spowodować, że zrobi im się przykro. Ale tak się nie stało. Wygrałem i bardzo się z tego cieszyłem.
Dobra, tak będę jeszcze tak bardzo, żeby było.
Ej, rodzice gdzieś są!
No tutaj mamy 60.
Została z drużyny.
No tutaj prawie, żeby było bardzo widać.
Nie, nie rozumiem. Jak widać.
Henryku, na Skłaniałeś rodziców, by kibicowali swoim dzieciom.
Głośno. No i
Dobra. I teraz możemy sobie napisać. Dobra, teraz napiszemy po prostu
Wygrać i wygrać. Wiesz, nie
odejmowanie. Zaraz wracam. Dobra, już jestem tutaj, już też jak napisałam tutaj cyfry. Ok, teraz piszemy 8 odjąć, no 6, jak tutaj, o tu. No to napiszemy, tutaj napiszemy, a jeszcze kreskę sobie na kresce. I jakby na bezpośrednio też nie to jest. A tu mamy odjąć 3, to mamy
Ty nędzny oszuście!
Dlaczego oszukuję?
Ta maszyna to UWB! Ułatwiacz wzrostu brody! Wcale, że nie!
5. Dobra.
Przysięgam na wszystkich bogów, że nie! Przysięgam na życie! Przysięgam na życie Charlotte! No mówię ci prawdę! Właśnie, że kłamiesz! No i co? Posłuchaj mnie, ty małe futrzane
Dobra.
Ułatwiacze wzrostu brody nie zostały zabronione.
Okej, niech wam będzie. Myślałem, że mamy konkurs naturalnego wzrostu brody, ale skoro nie, sam będę tego używał.
Dobra, jak widać, napisałam już wszystko, ale żebyście mieli taką zupełną, że mam rację co do tego na przykład, no to jeszcze sobie na kalkulatorze sprawdźcie. Dobra, do następnego odcinku. Pa!